I want to kill everybody in the world.
Siemanko, z tej strony Chemik sto dwadzieścia dwa i dzisiaj witam was w Minecrafcie na Blitz S G. E, przepraszam, że tak długo, bardzo długo, ponad chyba no, nie rok, ale to naprawdę długo nie było odcinków. Z jednego powodu. Wylądowałem w szpitalu z niefajnego powodu, e, nie będę o tym mówił. E, więc, ale teraz już może będą częściej te filmiki. No i coś innego, może nie, na pewno nie będzie już survival po górach, e, z tego powodu, że po prostu e, nie, nie, po prostu nie mam opcji wrócić tam tego, e, e, tego save'a, ale postaram się zrobić jakieś nowe serie, tam może coś tam z Lola spróbuję ogarnąć, tam z moim takim kumplem jednym, mm, dość takim nieogarem, e, więc będę go kierował, może nie, ale trudno. E, I będzie fajnie, w ogóle wiecie, tak będzie sweetaśnie i w ogóle. Postaram się wrócić do tego. E, oczywiście postaram się wrócić, bo naprawdę YouTube mi przynosił dużo frajdy, chociaż nie miałem dużo widzów, mam bodajże dwunastu. Nie jest to dużo, ale trudno. E, ja tam bardzo lubię sobie pograć z kumplami, więc spoko. E, dla mnie nie ma problemu. Jakbyście chcieli na przykład coś ponagrywać czy coś, to ja jestem chętny. Wierzcie mi, że ja jestem chętny, bo ja naprawdę dużo, e, dużo, e, właśnie gram i teraz właśnie przez ten wypadek, no też dużo dość, więc tam jakbyście chcieli gdzieś w Lola czy coś, to piszcie do mnie, to tam nie wiem, gdzieś coś się ogarnie. A w teraz, no to gramy. W tego tutaj typa przed chwilą zabiłem. Przepraszam, nie chce mi się coś czanki ładować, ale to trudno. Postaramy się to wygrać. Hm. I tak pewnie przegram, ale to co tam. E, na moich nagraniach będą na pewno przekleństwa. Może nie dużo, ale będą, jak się będę denerwował. Bo ja jestem, nie jestem ogólnie denerwującym się człowiekiem, ale wiecie. Nieraz każdy musi się zdenerwować. Jak się, jak coś nie wyjdzie. Mm, zaczekajcie, bo ja teraz nie jestem ogar. Tutaj. Dobra, idziemy tam. E, no tak, jak już mówiłem, będę starał się wrócić do YouTube. No i zobaczymy, co, co z tego wyjdzie, bo myślę, że będzie fajnie, bo mm, może nie, nie oglądało mnie, tak jak już mówiłem, nie oglądało mnie dużo osób, ale wiem, że było przynajmniej fajnie i mi się to podobało. A jak mi się to podoba, to znaczy, że już jest dobrze. E, postaram się no, zdobywać tych widzów. Może nie szybko, ale żeby zdobywać jakoś stopniowo. E, pewnie spadnę, ale co tam. No i żeby po prostu zdobywać tych widzów, żeby było coraz więcej. Niekoniecznie, żeby zarabiać hajs. Powiem wam, żeby nie, że niekoniecznie, żeby zarabiać hajs. Mi to nie jest tak naprawdę potrzebne do niczego. Bo dlaczego? E, może mikrofonu nie mam jakiegoś zajebistego, ani nic takiego. Ale E, mm, ale wystarczy. A hajs to już swoją drogą, on będzie przychodził, ale to raczej będę się tam starał inwestować w was, czy na przykład może potem jakieś konkursy, czy coś, co, co, coś, coś, coś cokolwiek, tak? Ehm, a tu gadam, kurna, o jakichś dupach, a tutaj, kurwa, nic się nie dzieje. No, no, no widzicie, no, no, no to przez was. No dobra, żartuję, to nie przez was. A przeze mnie, bo ja jestem za O P, oni się mnie boją i w ogóle, i w ogóle. Ale co tam? Wiem, tam powinienem iść na górę, ale co tam. E, przepraszam was naprawdę za te chunki, nie wiem dlaczego one się tak kiepsko ładują, ale jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, tak czy tak, bo tak, tak nieraz są takie lagi. Teraz tak, tak mi się udaje ten, y, ładnie to w miarę nagrać. Y, gram na serwerze y, M S G, bodajże na serwerze Blowa. Jak chcecie, to tam, znaczy za, pewnie rzucę wam tam jakiegoś y, pod, y, opisem. W opisie, o, tam, tam na dole. Nie mam kamerki, więc i nie pokażę twarzy, haha. Więc y, będzie spoko. Dałem, wrzucę wam na dole y, w opisie, a to już, a reszta, no to już od was będzie zależało, czy będę grał z wami, czy nie. Za minutę się pojawi Blitzstar w skrzynce. O, parkurę, parkurę, parkurę. Ja jestem słaby w parkurach, ale co tam? Kurwa. Lagi, to lagi, to lagi, to lagi. Nie widzieliście tego? Zamknijcie oczy teraz, dobrze. O, wbiłem, widzicie, jak ja dobry jestem? Widzicie, wy tak nie umiecie. No dobra, pewnie pięćset ludzi jest lepszy ode mnie, ale co tam. W ogóle ja nie mam żadnych materiałów, tak może... Zawsze mi dobrze szło, a teraz ja jakoś tak... No, no, nie wiem, no, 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 no kurna, powietrze się zamknę, zamknę kanał na YouTube, no i będzie... Będzie tragedia. No dobra, trudno. Biegniemy. Biegnę, tu już byłem. Fucking shit. E, dobra. Gdzie mnie jeszcze nie było? Tam mnie nie było. E, to przeskoczę? Przeskoczę. A jakbym się, a jakbym spadł, to bym się śmiał. Jaram się. E, bardzo fajne itemki. Mm, no, jak ktoś znalazł oczywiście, bo to jest ten, to jest to chamskie coś, co po prostu teraz mam. Fuck off! Nie widzę go! Nie widzę! E! Lo, lo, liga. Dobra. E, najprawdopodobniej, nie wiem, czy omówiłem wszystko, ale powiem wam tak, że do zobaczenia w kolejnym odcinku z S G i postaram się być z kimś tym razem. Nie obiecuję z kim, ale postaram się z kim być. Cześć!